Dzień dobry w kolejnych myślach przytulnych. Dzisiaj 2047 dzień, od kiedy spotykamy się właśnie w tej przestrzeni przytulnej. I dzisiaj to już ostatni live właśnie w tym miejscu, w tej przestrzeni bardzo przytulnej i ostatnie właśnie w tym miejscu słowa o przytulności pomieszczenia, w którym przebywamy. Mówiłam do tej pory o zapachu, o dodatkach, pamiątkach, takich drobiazgach, które powodują czy sprzyjają temu, że jest przytulnie. A dzisiaj chciałabym powiedzieć o tym, że o przytulności, czy przytulność dają też materiały naturalne, takie jak drewno, len, bawełna, ratan, wszystko to, co jest bardzo bliskie naturze, bo człowiekowi natura też jest bardzo bliska. I kiedy mamy takie elementy prawdziwe, naturalne, drewniane, to one też ocieplają to nasze wnętrze. Bardzo mi się podoba skandynawski styl, bo tam jest też dużo takiej natury, która wycisza, która pozwala poczuć się dobrze. Innym takim elementem, który wpływa na przytulność pomieszczenia, to jest dobór kolorów. Kiedy mamy stonowane, pastelowe szarości, delikatne biele, lekkie fiolety, nie żarówiaste, kolory takie fluorescencyjne powiedzmy, to w takich miejscach też się wyciszamy. I kiedy nie ma mieszanki kolorów, kiedy to jest taka proporcja odpowiednia, to też taka przytulność jest dobra dla człowieka. No chyba że ktoś jest taki, kto lubi krzykliwe kolory, jak żółty, mocny zielony, czerwony, czarny. Oczywiście to też jest jak najbardziej w porządku. Natomiast jeśli potrzebujesz się wyciszyć, żyć w harmonii, w takiej łagodności, to właśnie kolory spokojne, delikatne, przytłumione są takie dobre dla naszego samopoczucia. Jeśli lubimy przytulność, to ciepłe kolory, też beże delikatne, kakao takie spokojne, lekkie brązy, żółcie, to właśnie wpływa też na taką przytulność i ociepla dookoła klimat. I co jeszcze jest ważne? Ważne są też materiały, z których tekstylia, z których są pokrycia na meble, czy zasłony, firany, kiedy one są właśnie takie ciepłe w dotyku, kiedy są delikatne, to one też w jakiś sposób nam ocieplają ten klimat nasz domowy i przytulność. Ale oczywiście nie można zapomnieć o tym, ja jeszcze tutaj zerknę sobie, o właśnie, to co jeszcze nam pomaga, to jakieś dywany, koce, poduszki, które, tak jak tutaj jest taka poduszka i to nakrycie z weluru. Poduszka ma taką strukturę lniano-bawełnianą, ale taką właśnie bardzo przyjemną w dotyku. No i właśnie to wszystko razem daje nam przytulność. A oczywiście tej przytulności nie będzie, jeśli nie będą dobre relacje w takim otoczeniu. I to, co jest właśnie ważne, to to, żeby być dla siebie nawzajem życzliwym, miłym, sympatycznym, z uśmiechem, bo kiedy obdarzamy uśmiechem, to też dostajemy ten uśmiech. Oczywiście, jeśli ktoś ma jakiś problem ze sobą, ze swoim wnętrzem, to możemy długo poczekać na taki uśmiech, jednak i to my budujemy sami otoczenie. I od nas samych tak naprawdę zależy, czy mamy przytulność wokół siebie, taką emocjonalną i taką, wiecie, namacalną, że można to zobaczyć, dotknąć, poczuć, posmakować. To wszystko jest w naszych rękach. Myśli przytulne w przestrzeni przytulnego domku, fundacji, która działa od ponad 6 lat, są codziennie na 3-4 minuty, tak żeby nas tylko zainspirować do popatrzenia na siebie, do zatrzymania w tej codzienności, po to, żeby poczuć się też dobrze i lepiej. I ja dziękuję za te serduszka, minęły 4 minuty. Dzisiaj mamy środę, 12 listopada 2025 roku. I kolejne myśli przytulne będą jutro i pojutrze. No i cóż, życzę Ci dobrego dnia, wszystkiego przyjemnego. Ja jeszcze pokażę, jak wygląda tutaj bardzo przyjemne miejsce. Właśnie to ono zainspirowało mnie do tego, żeby trochę o przytulności powiedzieć, bo jest taki skromny wystrój, taki powiedzmy minimalizm, ale w bardzo takiej sympatycznej przestrzeni. Delikatne brązy, nie ma tutaj natury za dużo, niemniej jednak właśnie całość kompozycyjnie cudownie wygląda. Ja Ci życzę dobrego dnia i wszystkiego pięknego.